Gdy są wysokie temperatury, kurtyna wodna jest dla nas wybawieniem. To właśnie podczas upałów zdajemy sobie w sposób szczególny sprawę, jak ważna jest woda, a powinniśmy myśleć o tym na co dzień. W Polsce wody jest coraz mniej, mamy jej tyle, ile w Egipcie, a może być jeszcze gorzej. Czarnemu scenariuszowi może zapobiec program Stop suszy.
Chleb powszedni. Codziennie kupuje go niemal każdy, jednak mało kto zastanawia się, ile wody zostało zużyte, by powstał. Gdy kupujemy półtora kilogramowy bochenek, zużywamy trzysta pięćdziesiąt litrów H dwa O. Właśnie tyle potrzeba, by urosło zboże, ziarna trafiły do piekarni, chleb został upieczony i dostarczony do sklepu.
Jeżeli wyrzucimy trzy cztery kromki chleba, to tego dnia nie powinniśmy brać prysznica, bo to tak mniej więcej tyle litrów w przeliczeniu na osobę wychodzi. Najwięcej wody marnujemy właśnie wyrzucając jedzenie. Tu w Polsce to są tony, tysiące ton jedzenia wyrzucane, więc tam najwięcej marnujemy wody. Filiżanka kawy to dwieście dwadzieścia litrów wody. T-shirt to ponad dwa i pół tysiąca litrów wody. Wszystko można przeliczyć na wodę. A przecież woda jest skarbem, jest darem. To nie jest tak, że wody czasami mamy więcej, czasami mamy mniej. Wody od początku świata mamy tyle samo. Pijemy tę samą wodę, którą piły dinozaury. To jest po prostu obieg zamknięty. Paruje woda, spada deszcz, no ale zmiany klimatyczne, zmiany również związane z gospodarowaniem wodą powodują to, że czasami tej wody mamy mniej, czasami więcej.
Można więc powiedzieć, że jesteśmy zjadaczami chleba, ale także ważnym odbiorcą wody, a tej ubywa przy jednoczesnym wzroście jej zużycia. W Polsce na jednego mieszkańca przypada średnio tysiąc sześćset metrów sześciennych wody pitnej na rok. W okresach suszy ten wskaźnik spada nawet do tysiąca metrów sześciennych. Jeśli porównamy te wskaźniki w krajach europejskich, okazuje się, że tylko dwa kraje są w gorszej sytuacji – Belgia i Malta.
Jest wiele miejsc na świecie, naprawdę wiele, gdzie woda decyduje o tym, jak wygląda nasze życie. Czyli dostosowujemy do niej urlopy, dostosowujemy do niej miejsce edukacji naszych dzieci, dostosowujemy wszystko. U nas tak nie jest. U nas możesz robić co chcesz, zbudujesz sobie dom tu, siam, tam, studnię, wykopiesz, a czasem jest wodociąg. Generalnie to ty panujesz, jesteśmy bogami w tej części Europy, to my decydujemy o tym, gdzie chcemy żyć, jak żyć, o jakiej porze roku jechać na wakacje i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Większość niż połowa świata jest determinowana przez wodę i tak będzie w Polsce. I wtedy będzie dużo, dużo trudniej, to znaczy będziemy po prostu jeździć tam, gdzie się oczywiście da przeżyć, będziemy funkcjonować tak, na ile ta ilość wody nam na to pozwoli, czy wreszcie, kiedy będzie jedyny czas, żeby tę wodę zmagazynować i zdobyć, tak zwana pora deszczowa, która przecież, jeżeli jesteś w Etiopii, to to jest do-, dokładnie czas, w okolicach naszych, naszych wakacji, kiedy ta woda, kiedy te deszcze padają, rzeki wzbierają i wtedy zbierana jest woda na cały rok. To jest niezwykle ciężka praca. Zazwyczaj oczywiście zajmują się tym kobiety, zajmują się tym dzieci i być może kiedyś tak będzie w Polsce, że to woda będzie decydować o tym, co robimy, a nie my, co się z tą wodą dzieje. Tak jak jest teraz jeszcze dzisiaj. Jeszcze dzisiaj jesteśmy panami sytuacji, ale myślę, że to jest kwestia kilku, kilkunastu lat.
Tak małe zasoby wodne Polski są związane z położeniem geograficznym. Kraj leży na granicy wpływów klimatu oceanicznego i kontynentalnego. Ilość opadów maleje z zachodu na wschód, od oceanu w głąb kontynentu. Dlatego w zachodniej Europie opady są większe. Dodatkowo na terenie Polski opady są zróżnicowane. Na przykład w Tatrach wynoszą średnio około tysiąc osiemset milimetrów, a na nizinach wielkopolskich miejscami nawet poniżej pięciuset milimetrów. Z kolei parowanie w całej Europie jest podobne, a z powodu zmian klimatu woda będzie uciekać do atmosfery jeszcze szybciej. Dlatego trzeba działać, by uratować sytuację, stąd projekt Stop Suszy, dzięki któremu zostanie opracowany plan przeciwdziałania skutkom suszy na obszarach dorzeczy.
Gospodarka wodna jest bardzo trudna, ponieważ oddziaływuje na nią wiele czynników. Jest to tak zwany zbiór naczyń połączonych, więc musimy do tego podejść bardzo poważnie. I stąd ten kompleksowy program finansowany ze środków unijnych. Jest to program dedykowany przede wszystkim wszystkim odbiorcom wody, jak również rolnikom. Jest realizowany przez Wody Polskie przy udziale czołowych naukowców i praktyków w Polsce. Na przykładzie też również sprawdzonych rozwiązań europejskich. Musimy pamiętać, że Polska też się rozwija, betonujemy coraz więcej miast, budujemy drogi. To wszystko powoduje to, że ta woda nam coraz szybciej ucieka, spływa do kanalizacji i potem do rzek i do, do morza, więc myślę, że mamy też rozwój przemysłu, więc to wszystko wpływa na to, że rzeczywiście ta woda jest coraz większym wyzwaniem.
Jeśli wody zabraknie, zaczną wymierać po kolei gatunki roślin i zwierząt. To także smutna wizja przyszłości ludzi. Straciliśmy dużą część różnorodności biologicznej, ponieważ mokradła to jedne z najważniejszych siedlisk przyrodniczych. Okazuje się, że jedna trzecia gatunków owadów w skali świata jest zagrożonych wyginięciem, a ich biomasa ginie w tempie dwóch i pół procent na dziesięć lat. To katastrofa ekologiczna. Dlatego niezbędne jest kompleksowe działanie, przede wszystkim retencja.
Jeszcze kilka lat temu, jak myśleliśmy o Polsce i o wodzie, to myśleliśmy głównie o powodzi i postrzegaliśmy nasze państwo jako państwo o nieograniczonych zasobach wodnych, gdzie woda tak naprawdę jest w nadmiarze i nam zagraża w postaci powodzi. Dzisiaj już mówimy o suszy i to nie o suszy, która być może nadejdzie, tylko o suszy, która niestety staje się naszą codziennością.
My w Polsce jesteśmy w tym momencie państwem o jednym z najmniejszych zasobów wodnych, nie tylko w Europie, ale też na świecie. Susza przychodzi w sposób kompletnie nieoczekiwany. Jeszcze kilka dni temu mówiliśmy o powodzi, a już dzisiaj na tych samych terenach mamy kłopot z suszą. W ciągu kilku dni na tyle nam się zmienia bilans wodny na danym terenie, że mamy suszę. I dotyka nas to w każdym obszarze, w obszarze rolnictwa, w obszarze życia społecznego i staje się naszym problemem w codzienności. Odpowiedzią na to pytanie i to wyzwanie jest retencja. Zarówno ta mała, ta średnia, jak i ta duża. Naszym planem jest zwiększenie zasobów wodnych poziomu retencji z sześciu i pół procent, które teraz mamy, do piętnastu procent.
W Polsce ruszył cykl konferencji Stop Suszy, organizowanych przez Państwowe Gospodarstwo Wodne Wody Polskie. Pierwsza z nich odbyła się w Bydgoszczy. Dyskutowano między innymi o niezbędnych działaniach, jakie trzeba podjąć, by łagodzić skutki suszy.
Województwo kujawsko-pomorskie szczególnie dotykane jest problemem suszy od wielu, wielu lat i tutaj wychodzą i zaniedbania rolników z lat dziewięćdziesiątych dwutysięcznych, gdzie były likwidowane te małe zbiorniki wodne, małe ekosystemy, ale również sytuacja tak naprawdę pogodowa, klimatyczna, która nawiedza w ostatnich latach nasz kraj. Przykład roku dwa tysiące osiemnastego, kiedy na czterdzieści kilka tysięcy gospodarstw, aż trzydzieści osiem tysięcy gospodarstw ucierpiało właśnie z powodu suszy w województwie, gdzie pięćdziesiąt procent P K B to rolnictwo i przemysł rolno-spożywczy. Dla nas jest to bardzo duże obciążenie.
Ogłosiliśmy dzisiaj program rozwoju retencji. Ten program będzie umocowany poprzez uchwałę rządową w ramach realizacji i przystąpienia do przyszłej, przyszłej perspektywy budżetowej, co jest dla nas najistotniejsze. Każde działanie, które dzisiaj zostanie przedstawione, czyli około tych dziewięćdziesięciu czterech inwestycji realizowanych, ma już swoje finansowanie.
Zapewnienie wody dla nas i przyszłych pokoleń to duże wyzwanie. Tu potrzebne są zdecydowane działania nie tylko instytucji państwowych, samorządowych, ale też nas samych. Warto więc na co dzień wykorzystywać tylko tyle wody, ile potrzebujemy. Można też aktywnie uczestniczyć w projektach, które dotyczą ochrony zasobów wodnych, takich jak projekt Stop Suszy, w ramach którego Wody Polskie organizują konsultacje społeczne w piętnastu polskich miastach. Szczegóły na stronie stop suszy kropka p l.